Jak znaleźć pracę, gdzie szukać ofert szkoleń, czym są prawa pracownicze? O tym i wielu innych kwestiach rozmawiano w spichlerzu numer 57. Okazją było spotkanie pod nazwą Wielka Teoria Rynku Pracy, na które zaprosiło m.in. Stowarzyszenie Młodych dla Kujawsko-Pomorskiego.
Dominik przyszedł tutaj w konkretnym celu.
Na pewno sobie szukam jakąś pracę, żeby na kursy uzbierać zawodowe.
Jakie konkretnie Cię interesuje?
Fryzjerstwo, barber.
Z podjęciem pracy w naszym mieście nie jest łatwo, mówi młodzież.
Myślę, że jest po prostu bardzo mało ofert w Grudziądzu. Jeżeli już są, no to przeważnie nawet nie biorą. No jest naprawdę bardzo ciężko w Grudziądzu, nie? Jest urząd pracy, natomiast tam też jest bardzo ciężko z tym, prawda? No dlatego tutaj przyszliśmy zobaczyć, może coś złapiemy.
Stowarzyszenie Młodych dla Kujawsko-Pomorskiego przeprowadziło własne badanie, zebrało konkretne dane bezpośrednio od młodych osób dotyczące rynku pracy i podczas tego spotkania je zaprezentowało.
W zeszłym roku zaczęliśmy badanie Wielka Teoria Rynku Pracy, żeby opowiedzieć właśnie o tym, jak pracują młodzi ludzie w wakacje, jakie mają do tego podejście. I postanowiliśmy, że nie skończymy tylko na raporcie, bo nie jest jakaś to najbardziej atrakcyjna forma dla młodych osób, żeby czytać raport, więc postanowiliśmy zrobić wydarzenie, z której z jednej strony połączymy naszą teorię i nasze badanie, które opracowaliśmy na reprezentatywnej grupie młodych osób z województwa, z praktykami.
Między innymi z przedstawicielami ochotniczych hufców pracy oraz przedsiębiorcami.
Z tego raportu wynika to, że grupa młodych osób dzieli się na trzy grupy przede wszystkim bardzo równe, czyli osoby, które znalazły pracę, osoby, które aktywnie poszukiwały pracy i osoby, które w ogóle nie chciały poszukiwać takiej pracy i nie były tym zainteresowane. Wyszło nam również z takich ciekawych informacji, co myślę, że Państwa zaciekawi, to to, że osoby, które szukały pracy przez rekomendacje i przez osobisty kontakt z pracodawcą, najczęściej ją znalazły, zdobywały ją, a osoby, które szukały tylko i wyłącznie poprzez portale, poprzez social media, najczęściej nie udało im się jej po prostu znaleźć.
Praca marzeń czy marzenie o pracy? Uczestnicy spotkania wspólnie z zaproszonymi gośćmi odpowiadali m.in. na pytanie, co tak naprawdę znaczy dobry start w życiu zawodowym.
Będziemy rozmawiać o rynku pracy, o możliwościach, o tym, jak sobie zaplanować przyszłość, bądź też jaką wybrać przyszłość, bo nie oszukujmy się, czy się decydujemy na pracę na etacie, czy zakładamy własną działalność. To jest wszystko bardzo ważne dla młodych ludzi. Możliwości, szereg wszelkich, jak największy, że tak powiem, zasób wszelkiej informacji jest im potrzebny. Bardzo często młodzi nie wiedzą, gdzie mogą dostać dotacje, gdzie mogą z czegoś skorzystać. OHP może nie jest takim miejscem informacyjnym o dotacje, ale my dajemy im początek. U nas można się szkolić, można się dokształcać, można zmieniać kierunek branży zawodowej, a to jest bardzo ważne, bo w tym momencie ma się większy wybór.
Czym są prawa pracownicze, na czym polega umowa zlecenie, jak negocjować swoją wartość, to kolejny z poruszanych tematów. Wakacje sprzyjają podjęciu zatrudnienia.
Młodzież w moim wieku to 2 lata do tej pełnoletności, co już wiąże się może z jakimiś pierwszymi pracami i tak dalej.
Także uważam, że warto rozeznać się w rynku, jaki u nas w Grudziądzu panuje.
Swoją ofertę zaprezentowało także Młodzieżowe Centrum Kariery działające przy OHP.
U nas w Grudziądzu na ulicy Parkową 18 zapraszam jak najbardziej młodzież w wieku od 15 już teraz do 30 lat i oferujemy możliwość tak zwanej pracy krótkoterminowej, czyli tak zwanej pracy wakacyjnej. Mamy oferty wśród sadowników. Niestety w tym roku trochę jest mniej ofert ze względu na przymrozki wiosenne, ale zgłaszają się, także zachęcamy, żeby każda młoda osoba przyszła do nas, zarejestrowała się. Wtedy, jeżeli takie oferty spływają, wtedy my odzwaniamy do tej młodzieży i mogą wtedy podjąć pracę na czas wakacji.
Placówka zachęca również do kontaktu nie tylko w wakacyjne miesiące.
W ogóle naszą misją jest pomaganie młodym osobom już od 7-8 klasy szkoły podstawowej. Wtedy pomagamy im w wyborze szkoły ponadpodstawowej, doradzamy, robimy różnego rodzaju testy kompetencji zawodowych i pomagamy młodzieży określić swoją dalszą ścieżkę zawodową. Również tej młodzieży, która już wychodzi i ze szkół średnich, a także i dla studentów jak najbardziej zapraszamy. Pomagamy pisać listy motywacyjne, pomagamy właśnie pisać CV dla pracodawców, pomagamy przygotować się też do rozmowy kwalifikacyjnej poprzez różnego rodzaju warsztaty, szkolenia, także zachęcamy, żeby nas odwiedzić.
Podczas spotkania w Spichlerzu zaplanowano również koncert młodych artystów z regionu. Projekt zrealizowany został przez Stowarzyszenie Młodzi dla Kujawsko-Pomorskiego przy współpracy partnerów z Grudziądza.